Skrill, drop it hard.
No cóż. Cel ukończony, okej. Chwila, moment. Czy tu nie stał Stalin? Nikolaj Demicze. My zmieniamy bieg historii. Wow! Co teraz tutaj piszę? No, niestety po rosyjsku tylko. Aż normalnie chcę zobaczyć, co jest. Nie ma notatek. W ogóle zmieniło się troszkę tutaj. A, tu nie możemy wejść już. W ogóle zmieniło się trochę otoczenie. Nie wiem, czy widzicie. Trochę zarosło roślinnością. O, jest nagranie.
Napływ nowych naukowców i techników na Katorgę dwanaście zwiększył się dziesięciokrotnie. To zasługa doktora Demiczewa, który udał się do Moskwy z prezentacją wyników naszych prac. Musiały zrobić wrażenie. Trwa budowa nowych ośrodków, a fundusze na badania ciągle rosną. A jeszcze cztery tygodnie temu mogło dojść do tragicznego wypadku. Doktor Demiczew mógł zginąć w pożarze. Osoba, która go uratowała, oddała nam wielką przysługę.
No nie do końca jestem tego pewny, wiecie co? Dobra, zobaczmy. Wcześniej było wszystko dla Rosji, wszystko dla Stalina. A teraz? Kurczę, to jest fajne. Mogę tu siedzieć i oglądać to cały czas.
Zachód stanowi realne zagrożenie. Naszym zadaniem tutaj na odizolowanej wyspie Katorga dwanaście jest walka z tym zagrożeniem. Nasza praca pomoże odmienić świat i ochroni nas przed wrogami.
Dobra. <clears throat> Przerwa jest taka sama.
Rosyjscy naukowcy odkryli sposób, dzięki któremu spełnią się nasze marzenia. Będzie to możliwe dzięki E dziewięćdziesiąt dziewięć. To niezwykle rzadki pierwiastek, występujący wyłącznie na Katordze dwanaście. Wy również możecie pomóc, wykonując różne prace na Katordze dwanaście. Wasze rodziny będą żyły dostatnio, a wasze dzieci będą się uczyć, korzystając z dobrodziejstw wspaniałej rosyjskiej edukacji. Wydział Badań Naukowych, największy na wyspie, zajmuje się projektami z zakresu lotnictwa, medycyny oraz uzbrojenia.
No, dawać, dawać. Mam nadzieję, że będzie coś nowego.
Przetwarzanie E dziewięćdziesiąt dziewięć to najważniejszy proces otaczający nasz W ten sposób powstaje metal, gaz i inne postacie E dziewięćdziesiąt dziewięć.
No to wiemy, metal i wszystko inne.
Obecność tak wielu żołnierzy na Katordze dwanaście jest bardzo ważna.
Założę się, że zakończenie będzie inne.
To dzięki nim jesteśmy bezpieczni.
No, to musi być.
Siła robocza jest tym, z czego Rosja może być dumna. Począwszy od pracowników kolei, a skończywszy na lotach.
No, <clears throat> wszystko dla Rosji, zjednoczeni zrobimy wszystko, to akurat wiemy.
Każdy robotnik wspiera swoją ojczyznę.
To dzięki waszym wysiłkom na Katorze dwanaście uda nam się osiągnąć ostateczny cel. W jedności siła. Tylko w ten sposób możemy odeprzeć agresora. Jesteście szczęśliwymi wybrańcami, którzy będą mogli pracować na Katorze dwanaście. Dla waszej wygody sprowadziliśmy tutaj wasze rodziny. Razem pomożemy naszej matce rodziny.
O, niestety to samo. Okej, tu jest przejście, a tutaj co się stało? Zamknięte i przejścia nie ma. Dobra, lecimy, lecimy, bo czas goni. O, kolejny doktor. Też go widzieliśmy. Okej, co to jest? Technologia E dziewięćdziesiąt dziewięć. W wielu eksperymentach na katorze dwanaście stosowano E dwa... E... Widzicie? Gramy w WOTA. Stosowano E dwadzieścia pięć. <laughs> Właśnie, nie grajcie za dużo w WOTA, bo wam się nazwy będą myliły. Pozostałości po tej technologii można wykorzystać do tworzenia nowych ulepszeń. Możesz je ku-, możesz kupić ulepszenia, jeśli uda ci się odnaleźć osobę, która będzie potrafiła posługiwać się technologią E dziewięćdziesiąt dziewięć. Dobra, zabieram to. Nie wiem, czy to jest Lenin, czy to jest jakiś doktorek. Mniejsza w to. Idziemy dalej. Mamy kolejne, kolejne słuchowisko. Jakaś walizeczka. Uuu, technologia. Dobra. A dalej?
Nie wiem, ile mi zostało czasu, dlatego będę się streszczał. Osobliwość wybuchła dwie godziny temu, pochłaniając setki ofiar. Rosnące promieniowanie zbiera swoje żniwo, ludzie mutują, zmieniając się w krwiożercze bestie, żerujące na ludzkim ciele. Muszę się stąd wydostać, zanim mnie znajdą.
Okej, to, to, to nie było optymistyczne, wiesz? Mówiąc, że tu jakieś bestie się czy na, na mnie będą czyhać. Okej, myślałem, że... Z... Czy znowu? Nie, nie znowu.
Tu Tytan jeden. Odbiór. Do cholery, niech ktoś się odezwie! Niech ktoś się odezwie i powie, co się tutaj dzieje! Zaczynam się niepokoić!
Ja też nie wiem, co się dzieje i czemu ja nie odpowiadam.
To podpada pod sekcję ósmą, do cholery!
Wow!
Dobra, weź się w garść. Trzymaj się rozkazów. Idź do wieży radiowej.
Okej, tu nie przejdziemy. Dobra, idziemy dalej. Jak mi coś wyskoczy na twarz. Attack of Titan! Czy tam on Titan. W wersji jeszcze projektowej. Dobra. Mamy notatkę, mamy zejście do chyba piwnicy. Nie wiem, czy to cieszy, czy nie. Na razie parter.
Szanowni Państwo, Mojkawicz, wasz syn Jakow nieustannie przeszkadza w prowadzeniu zajęć. Naśmiewa się ze mnie w obecności innych uczniów i odmawia zdjęcia czapki. Nie mogę dłużej tolerować takiego zachowania. Jeżeli syn nie zmieni zachowania, zostanie wyrzucony ze szkoły. Pani Kozłow. Pani Kozłow, muszę pani powiedzieć, że no niestety mamy dwa tysiące czternasty rok i jest to codzienność. What the fuck? Uuu. No wy tego nie widzicie, ale dosłownie dostałem ciar. Dosłownie aż mnie obleciały ciary. Kolejna notka. Katia po powrocie z laboratorium powiedziała mi, że nie czuje się dobrze, ponieważ miała kontakt z E dziewięćdziesiąt dziewięć. Powiedziałem jej, że powinna iść do lekarza, ale odmówiła, twierdząc, że to się może źle dla niej skończyć. Błagała, żebym nikomu o tym nie mówił i pozwolił na rozwój choroby. Potem wpadła w szał i musiałem zamknąć ją w pokoju. Słyszę potworne odgłosy, boję się, że boję się tam nawet zajrzeć. No weźcie, bo ja no co mnie ciary dostaję przez jakieś piłeczki, krzyki, coś to jest niemożliwe.
Jeśli ktoś znajdzie to nagranie, proszę. Nasze dzieci ukrywają się w pokoju na samej górze. Mają niewielki zapas jedzenia i wody. Same sobie nie poradzą, proszę. One są przerażone.
Przerażony to ja będę, jak będę musiał tam wejść. Tak więc na razie idziemy do piwnicy. Co jak co. O, to nie jest piwnica. A bynajmniej mogłoby zejście być, ale nic tu nie ma. No to do góry. Ale będzie krzyk. Okej, słyszałem zamykające się drzwi. Nie podoba mi się to. Przeklinam dzień, w którym przybyliśmy na katorgę dwanaście. Juri pracuje bez wytchnienia w laboratorium. Ciągle go pytam, dlaczego nie może odpocząć ani dobrze się wyspać. Jednak on zasłania się tajemnicą. Nie może mi po- nic powiedzieć. Mogliby nas obu ukarać. Pewnie tak. Dobra, jeszcze jest broń. Centurion. Rewolwer strzelający pojedynczymi potężnymi pociskami E dziewięćdziesiąt dziewięć. Zadaje on ogromne obrażenia, ale jest to odkupione bardzo niską szybkostrzelnością. Dziękuję za informację. Dobrze wiedzieć. Jest i amunicja. O, jest i skrzynia z E dziewięćdziesiąt dziewięć. Dobra. No to może... O, tu nie ma przejścia? Okej. Co to było?
Na pewno to widzieliście kątem oka jak ja. Coś tu przebiegło do góry. No nie fajnie, dobra, najpierw notka. Ja i moja rodzina. Mój tata pracuje w dużej fabryce na katordze. Wczoraj wrócił do domu i powiedział, że bolą go plecy. Kiedy się obudził, miał coś na plecach. Mama głośno krzyczała. Napisał Max. Aha, czyli y, tutaj jest gdzieś tata, tak? Bardzo mnie to, y, kurna, cieszy. Okej, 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 okej. Znowu się teleportujemy. What the fuck? O, spadaj! Co to miało być? Kurde. Lebele. Okej. Dobra, jak się przeładowuje broń? Czy ona automatycznie się ładuje, czy co? Hmm, dobra. Pa, para, pa, pa, pa. Nic tu nie ma. Okej. Okej, jesteśmy po małej przerwie dla mnie. Dla was raczej to nie była przerwa. I tutaj obiecuję wam, już zrobię cięcie. A, okej. Dobra, lećmy dalej. No, stworki, nie stworki, trzeba się ich pozbyć stąd. Aha, można przebiegać. Dobra, tam też coś przebiegło. Okej. Siema. O kurde, nie jestem tu sam. Czy tylko mi się wydaje, że to jakoś dziwnie strzela? Co to takie twarde? Cholera jasna. O, żeż ty... Okej. Wow. Ogólnie odpadają... O, tu jest przejście. Ogólnie odpadają im kończyny, dobrze wiedzieć. A raczej odrywamy im kończyny. Uuu, no dużo z kolegi to nie zostało. Okej, coś tu biega. Po rusztowaniach.
Tytan jeden, jeśli mnie słyszysz, jestem w budynku przypominającym szkołę. Jest tu pewien gość. O do jasnej!
O do jasnej, ciasnej. Spotkałeś to, co ja. Okej, dobra, wracamy się. Ponieważ zainteresowało mnie tamte przejście, które przypadkiem zauważyłem. Okej. To nie tu, tylko tutaj. Dzień dobry. O, notateczka. Droga Swietłano, moja ukochana córko, co u ciebie słychać? U nas wszystko w porządku, chociaż ja i twój ojciec trochę się martwimy. Nie powinnaś puszczać... Nie powinniśmy puszczać cię na tę wyspę. Pojawiły się plotki, że... Kś. I to nie tylko tam, ale kś. <laughs> Pisali o tym w gazecie na ostatniej stronie, ale nie podali żadnych konkretnych informacji. Jeśli to, co mówią, jest prawdą, kś, wygląda na to, że rząd... Ale oni w kółko powtarzają kś. Cóż, mam nadzieję, że tylko plotem głupstwa. Odpisz, czy u ciebie wszystko w porządku. Kocham cię, mama. Ale to musiało was śmiesznie brzmieć. Te moje e, zagłuszacze <laughs> na linii. Dobra. Strasznie krótko możemy sprintować. Dobra, tu jest niby wejście i to jest chyba szkoła, ale tu zobaczmy, czy nic nie ma. Słychać dzieci, to jest... O matko, najgorsza rzecz. Filmy, seriale, czy, czy nawet gry. Najgorszą rzeczą, jaką... O, tak powiem, najgorszym straszakiem są dzieciaki. Jezu, jakie one potrafią być straszne. Dajmy na ten przykład Mass Effect, znaczy nie Mass Effecta, tylko Dead Space'a. O, to była... Okej, znowu będzie teleportacja w czasie. O! No tak, to tu można się strzelać w głowę od razu. Dobra.